Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam serdecznie na... w mojej krainie, może dzisiaj powiem, tak? E, moi drodzy, dzisiaj e, bardzo fajny pojazd, e, pragnę to Wam zaprezentować. Będzie to Lowrider e, z G T A pięć. E, I tutaj trzymam właśnie wełnę w kolorze takim purpurowym. A to będzie taki lowrider, tak? Purpurowa wełna. Tak, właśnie, lowrider. Zaraz chyba Ballasi mieli taki kolor, nie? Także yy, jeżeli sobie coś takiego wybudujecie na serwerze, no to pełen szpan na pewno będzie. Dobra, moi drodzy, będzie to kabriolet. Teraz tylko patrzę, gdzie go tu ustawić. Może tu będzie początek. Tak, chyba tak to zrobimy, żeby też z tyłu to było widać dobrze. <clears throat> Sorry. Dobra, robimy tak. Najpierw przednie koła, pomiędzy nimi jeden odstępu. Robimy teraz raz, dwa, trzy odstępu i kolejne koła. Czyli coś w tym stylu. Bierzemy sobie brzozowe schody. Jeden schodek ustawiamy tak. Drugi schodek ustawiamy tak. No i trzeci ustawiamy tak, żeby to wszystko się nam w ten sposób połączyło. Czyli tu jest przód naszego samochodzika, a tu możemy płytką wypełnić. I teraz tak, kolejną rzeczą to tutaj dajemy za kołem w ten sposób schodek. Tu mamy przód z tej strony i z tej strony też dajemy schodek. Kolejne dwa klocki to już jest wełna i tak samo tutaj, tu jest już wełna. Myślę, że tutaj też damy wełnę. A tutaj damy jeszcze, o, dalej nasze drewienko. I teraz tak, jaki chcemy mieć środek? Może damy środek sobie, proszę ja was, biały, biała skóra. No to tuningujmy białą skórę. Pach, mamy fotele. I teraz tak, kole-, kolejna rzecz, którą będziemy robić, ona jest trochę skomplikowana. Robimy tak. Tak samo jak z przodu, czyli łączymy sobie te nasze schodki, trzy, i tutaj dobijamy jeszcze trzy półpłytki. W ten oto sposób. I oczywiście w Lowriderze, prócz tego, że jest zawieszenie hydrauliczne, ciemno się robi, zmienimy czas może.
E, potrzebne są fele, porządne fele, nie tam jakieś koła jak do wywrotki, tylko o, dajemy przycisk. Do tego damy ramki, czyli te felgi takie już, o, porządniejsze, ale moi drodzy, tak. Do tego myślę, że przydałoby się coś naprawdę z klasą, czyli porządne, srebrne, no to białe szkło, ale to już zobaczcie, jak te fele wyglądają teraz. Oj, dobra, co najwyżej, co, co najmniej dwadzieścia jeden cali. Jak nie wiem, jak, jak tu widzę. Dobra, i teraz tak, z przodu. Z przodu oczywiście damy tutaj sobie tabliczkę. Do tego potrzebujemy, może tak to już nam nie będzie potrzebne. Do tego będziemy potrzebowali światła, nie? Czyli tutaj, o, zrobimy sobie światełka. No, a, może nie. Nie dajmy jasnogłazu, tylko dajmy, e, można byłoby dać, jak chcemy mieć ksenony, albo, nie no, myślę, że mm, <clears throat> białe szkło będzie eleganckie. Teraz tak. Tutaj będzie maska, czyli tutaj po tej i po tej stronie musimy sobie przykryć dywanem. Natomiast w tej części będziemy mieli szybę. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale to będzie kabriolet. O, także robimy sobie łącznie z lusterkami coś takiego. I teraz tak, moi drodzy, myślę, co tu by dalej zrobić. Z tyłu zrobimy tak samo. O. I tu z tyłu damy tak i damy jeszcze pach. Ale myślę, że tutaj damy z czerwonego dywanu światła. O, może takie. Chyba że jak chcecie zrobić takiego różowego Cadillaca jak Elvis miał, to miał wtedy takie światła. No, ale ja myślę, że ten nasz Cadillac, o, to będzie miał takie. I to jeszcze nie wszystko, też nie wszystko. Musimy sobie dać tak. Tabliczkę. Dajmy sobie tutaj, za kołem tylnym i za kołem przednim, przednim, tak? I z tej strony zróbmy to samo. Tabliczka i dajmy też tu tabliczkę. I kolejna rzecz, śnieg. Bierzemy śnieg i robimy tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Coś takiego.
No już prawie, już prawie to wszystko będzie skończone, ale myślę. I teraz tak, zastanawiam się, co możemy dać. Pokażę Wam kilka możliwości, jakie bym ja zrobił. Ewentualnie może, nie wiem, jakiś szary e, dywan. Ewentualnie zrobimy i tutaj będziecie mieli do wyboru, czyli taki tuning to już należy do Was. E, może tak zrobimy. Mm, możemy dać gdzieś tutaj jakąś, nie, nie trafiłem. O, w ten sposób głowę szkieleta, ale wiecie co, ja naprawię tą rejestrację, którą popsułem. E, dobra, rejestracja musi być tak. O, możemy dać głowę szkieleta. To jest pierwsza część. Możemy dać na przykład tutaj dywan, a może nie, ale możemy dać z dwa śniegu tutaj. Wtedy no, takie wloty powietrza nam powstają. Albo możemy dać hardkorowo, o, takie wloty powietrza. Moim zdaniem to, to chyba nawet lepiej wygląda. No i co? E, garaż nam trochę przeszkadza, także w całości go za dobrze wam nie mogę teraz pokazać. Widzicie, to jest ten minus, że jak buduję przy, e, przy domu. No ale chciałem tutaj, żeby <laughs> jakiś balas sobie mieszkał. Chociaż nie wiem, czy to Vegasi czy Balasi mają właśnie takie purpurowe. Poprawcie mnie w komentarzu, jak to nie Balasi. E, no i co? I tyle. Dobra, jeszcze włączę cienie, żeby było e, fajnie to widać i zaraz do Was wracam. Okej, moi drodzy, ale kozacko to wygląda. No naprawdę. No ten wehikuł, no to jest mega potęga, no. Brak słów. Zobaczcie z cieniami, jak to pięknie wygląda. Zbudujecie coś takiego na serwerze i uwierzcie mi, pełen lans i szpan należy do was. To, to jest po prostu szacunek na dzielni. No, no, <laughs> nie da inaczej się tego opisać. No i dobra, z mojej strony tyle, moi drodzy. Subskrybujcie po więcej, oceniajcie, udostępniajcie. No i co? Widzimy się w kolejnych poradnikach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!